Czcigodny księże proboszczu, drogi księże Witku, jako przedstawiciele trzech kręgów domowego kościoła przy tej parafii chcielibyśmy Ci serdecznie podziękować za Twoją ojcowską, ojcowską opiekę nad nami, nad każdą z naszych rodzin, za Twoje piękne słowo, które nas umacniało i prowadziło, pomagało nam wzrastać w miłości do Pana Boga. Dzięki temu Twojemu słowu mogliśmy być przykładem też dla innych, ale to tylko dzięki Tobie. Dzięki Twojemu pokazywaniu Pana Jezusa i Matki Bożej. Bardzo serdecznie dziękuję za to Ci.
Dziękujemy też bardzo, że przyjechałeś do naszych rozbieganych dzieci. Życzymy wszelkich błogosławieństw i opieki Matki Bożej na tą nową drogę kolejnego powołania i zapewniamy o modlitwie na pewno i mamy nadzieję do zobaczenia.